Witam w kolejnym odcinku programu quiz kropka p l, ale tym razem witam w dogrywce. Czyli będzie pojedynek między Lukpajem a Saką. Tak więc w lewym narożniku Lukpaj,
No cześć.
a w prawym narożniku Saka.
Tak, cześć, witam ponownie.
No dobrze. Zasady są proste. Nie ma podpowiedzi. Odpowiadacie na przemian na pytania. Kto się pierwszy pomyli, ten odpada. Tak więc, kto chce odpowiadać pierwszy? Przypominam, że trudność pytań rośnie. Dlatego osoba, która odpowiada pierwsza, będzie miała najłatwiejsze pytanie. Tak więc, kto chce pierwszy?
Okej, to ja mogę zacząć.
Tak więc, pierwszy będzie...
To... No ja mogę być.
Lukpaj, zgadzasz się?
Tak, tak.
No dobrze. <clears throat> Saka. A, i od razu mówię, że się możecie śmiać, jak się ktoś pomyli. Może, możecie tam coś komentować. Wszystkie chwyty dozwolone. Może tak.
Okej.
Jak nazywa się sławny okręt polski, obecnie znajdujący się w stoczni w Gdańsku? Błyskawica, Błyskawica, Dar Pomorza, Schleswig-Holstein, Bałtyk.
Oh my god.
Haha, brawo.
O nie.
To jest najprostsze.
Lub wiesz?
Nie, strzelałbym.
Znaczy jedyny statek, który znam z tych czterech, to jest Dar Pomorza. Bo błyskawicy i o tych dwóch pozostałych w ogóle nie słyszałem.
No też.
Ale Dar
Zaznaczyć?
Ja, mi się jeden obiło uszy.
Pomorza nie stoi w Stoczni Gdańskiej.
Mi się
No to...
Dar Pomorza chyba nie stoi w stoczni.
jeszcze jeden obiło uszy.
No to co mam robić?
Dobra, posłuchaj. Zaufam sobie i postawię na odpowiedź Dar Pomorza. I to jest ostateczna odpowiedź.
Lukpaj? Lukpaj, jak myślisz? Co teraz będzie?
Mm, nie wiem.
Teraz będzie pytanie dla ciebie, bo to była prawidłowa odpowiedź.
To dobrze, że ja nie byłem pierwszy.
Brawo ja, brawo ja.
Ja bym inaczej strzelił.
O ja.
Na jaką platformę wyszła gra Heavy Rain? P C, Xbox trzysta sześćdziesiąt, P S trzy, P S P.
Że zacząłem mieć e, wątpliwości, ale wydaje mi się, że Alan Wake był na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a właśnie Heavy Rain kojarzy mi się z PlayStation trzy, a więc zaznacz P S trzy.
Przechodzimy do następnego pytania. Gratuluję. Saka? Mam pytanie.
Ja, ja bym nie wiedział.
Saka, słuchaj, mam teraz do ciebie takie pytanie. A lubisz oglądać bajki? Takie bajki dla dzieci.
Bajki?
No tak. W sensie nie kreskówki, ale ogólnie takie programy dla dzieci.
Eee, bajki lubiłem oglądać.
Tak na pewno...
No, lubiłem oglądać, teraz nie bardzo.
No w sumie logiczne.
Może coś pamiętam.
Jakiego koloru jest Barney, dinozaur z serialu dla dzieci? Barney.
Ja, jak? Barney?
To się pisze
Aha, kojarzy.
O, to z Flintstones.
Barney Y. Nie, nie,
Nie.
Albo nie?
nie. Bo to, to jest taki dinozaur.
Nie, właśnie Flintstona.
Dobra, dawaj odpowiedź.
To jest taka bajka dla dzieci, że oni mają t- takiego pluszaka i on tam czasem ożywa, no i się już przemienia po prostu w kolesia w kostiumie i, i on tam z nimi się bawi, piosenki śpiewają i takie tam.
O, o, o kurde. Kompletnie tego nie znam.
Zielony.
Dobra, będzie strzał.
Apollo, po, poczekaj, poczekaj. Zielony, czerwony, fioletowy i żółty.
Zielony, czerwony, fioletowy i żółty. Hmm. Jak to jest bajka dla dzieci, zielony, czerwony, fioletowy i żółty, to albo on jest zielony, albo on jest fioletowy. Tak mi się zdaje. I teraz, żeby nie przedłużać, to ja odpowiem, że on jest fioletowy.
Przechodzimy do następnego pytania. Doskonale.
Serio?
Tak.
Brawo.
<laughs> Oh shit. Nie, sorry, przepraszam, przepraszam. Dobra.
Okej.
Po prostu piątek trzynastego tak na mnie działa.
Aha.
<laughs> No w sumie racja.
I teraz będę czytał pytanie czwarte. Dziś jest dwudziestego pierwszego stycznia. Za czterdzieści dwa dni będzie trzeciego marca, pierwszego marca, trzydziestego luty, dwudziestego piątego luty. Lutego. Luty.
Ojeju, czekaj, który jest dzisiaj?
Yy, dwudziestego pierwszego stycznia.
dwudziesty pierwszy, tak?
Trzynasty.
Hmm?
<laughs>
Dobra, przeczytaj jeszcze, czekaj.
Piątek.
E, ile ma być dni? czterdzieści dwa?
Tak, czterdzieści dwa dni od dwudziestego pierwszego stycznia.
Aha, zaraz. E, to będzie tak, trzydzieści jeden dni ma, tak? Jest dwudziesty pierwszy, czyli to będzie e, zaraz dziesięć dni, jeśli się nie mylę.
Mm, no nic nie mogę powiedzieć, przykro mi.
Tak? Tak.
Mogę tylko mruczeć. A, a.
Schowaj ten kalkulator.
E, kto? Nie mam kalkulatora, niestety. E, dobra, więc jest dziesięć dni. Luty ma dwadzieścia osiem czy dziewięć?
Yy, od razu mówię.
Zaraz.
Sporo, sporo.
Sporo. Wydaje mi się, jeju, to może dwadzieścia dziewięć. No nic, przyjmując, że dwadzieścia dziewięć to wyjdzie już trzydzieści dziewięć dni, czyli by wchodził drugiego marca. A jakie to odpowiedzi?
trzeciego marca i pierwszego marca.
Czekajcie. A nie, zaraz, dwadzieścia dziewięć, nie, to by wychodziło, że trzeci. Nie no, no to jakby było dwadzieścia osiem dni, to by wychodził drugi. No to dobrze, za, za trzeciego marca.
Prawidłowa odpowiedź. Kolejne pytanie.
No, fajnie.
I teraz panowie od razu pytam.
Okej.
Oglądacie kiedyś, oglądaliście może Trudne sprawy?
No, no jak to nie, no kurde.
Bo?
Oczywiście.
A pamiętacie pewnego mężczyznę?
No bo są słabe.
Pamiętacie pewnego...
Dariusza.
Tak właśnie. O niego chodzi.
A.
A konkretnie o to chodzi, jak on miał na nazwisko.
No, warianty, warianty poproszę, ale aktor czy ten koleś yy, w serialu?
Jak miał nazwisko Dariusz, nie aktor.
No dobra, no to poproszę.
Nowak, Jabłoński, Ziółkowski, Smyczyński.
Smyczyński.
Lukpaj, a ty jak myślisz? Halo?
Ja mam tylko otwartą buzię, bo nie znam odpowiedzi na to pytanie. <clears throat> Nie wiem.
Tak więc Smyczyński zaznaczyć?
Tak, Smyczyński.
Tak więc... Czy to była prawidłowa odpowiedź? Lukpaj, jak myślisz?
Dowiemy się po przerwie.
<laughs> Tak właśnie, dokładnie. No właściwie dowiemy się...
Oh, hell yeah.
Dowiemy się przed przerwą, bo to jest prawidłowa odpowiedź.
A już po przerwie, a już po przerwie reklamowej, a może po prostu nie reklamowej, tylko y, przerwie życiowej, że tak się wyrażę, przerwie, albo przerwie na inne filmy na YouTubie, albo przerwie na cokolwiek tam będziecie robić, bo dopiero w drugiej części odcinka dowiemy się, jakie jest kolejne pytanie.
O jest.
Żegnam was wszystkich serdecznie. Panowie też się pożegnają.
Papa.
No, cześć, cześć. Do zobaczenia.
Dobra, może inaczej. Na trzy się żegnamy. Może na, na trzy mówimy cześć. Nie, może na trzy mówimy żegnajcie. O, żegnajcie. Gotowi?
Tak.
No.
Raz, dwa, trzy.
Żegnajcie.
Żegnajcie.
Żegnajcie.